Za chwilę znajdziemy się w piwnicach dawnego więzienia kieleckiego. To tutaj byli prowadzeni skazańcy na egzekucję. Idziemy teraz drogą, którą szli skazańcy. Mijamy karcery i pierwszą piwnicę. Znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym wykonywano wyroki śmierci. Tutaj, na tym haku. W podłodze była zapadnia, która w tej chwili jest zamurowana. Egzekucję w kieleckim więzieniu wykonywał Wacław Ziółek, osławiony kat nie tylko naszego więzienia, ale również więzienia w Radomiu i w Kozienicach. Zwany był majorem Plamą dla charakterystycznego czerwonego znamienia na prawym policzku. Zwykł był przychodzić do celi skazanego dzień wcześniej, długo się w niego wpatrywał, bez słowa, po czym wychodził i szykował sznur. Przygotowywał również drogę skazańca, oczyszczając ją z większych kamieni, metalowych przedmiotów. Za każdy wykonany wyrok otrzymywał wysokie wynagrodzenie. Wacław Ziółek bardzo szybko piął się po szczeblach kariery, zaczynając od zwykłego wartownika tutaj w naszym więzieniu, aż po zastępcę Wydziału Trzeciego zajmującego się zwalczaniem podziemia. Kolejnym katem kieleckiego więzienia był Edmund Kwasek. Zaczynał swoją karierę w wieku zaledwie 22 lat. Był wyjątkowym sadystą nawet jak na tutejsze więzienie. Zresztą nie tylko wykonywał wyroki śmierci, ale również był sędzią. Na przykład w procesie Konrada Suwalskiego-Mruka to on był ławnikiem, ale również według relacji Stanisława Wiącka wykonał na Konradzie Suwalskim wyrok śmierci. Za każdy wyrok otrzymywał sowite wynagrodzenie w wysokości 500 zł. Wyroki w więzieniu kieleckim najczęściej były wykonywane wieczorem, dlatego że wczesnym rankiem wywożono ciała z więzienia tak, żeby nikt nie widział. Przez kieleckie więzienie przewinęło się bardzo wielu oficerów śledczych. Tutaj na tablicy mamy ich zaledwie kilku wymienionych. Ich ofiary bardzo często nie doczekały do procesu, bo były zakatowane tutaj u nas w więzieniu. Jedynym oficerem śledczym, który poniósł karę, był Edmund Kwasek. Został on skazany w tak zwanym procesie Humera. Otrzymał wyrok kilkuletniego więzienia. Przesiedział z tego parę miesięcy, został zwolniony z powodu złego stanu zdrowia. Pozostali oficerowie nigdy nie odpowiedzieli za swoje czyny.